Z ogólnopolską młodzieżą współpracuje się bardzo dobrze. Ogólnopolska młodzież w Świdniku daje temu miejscu informację, że jest w tym miejscu i potrzebuje uwagi i uważnej uwagi w temacie ich zapisów teatralnych czy wydarzeń teatralnych. Powiem szczerze, że ja gratuluję organizacjorom. Pan wychodzi? Zaraz, proszę tutaj.
Czy ten wiatr panu szkodzi?
Wiatr mi szkodzi troszkę. Ja panu zaraz przyjdę. Zaraz tam przyjdę. I <clears throat> to jest tak, że gratuluję organizatorom podjęcia decyzji, że ten festiwal teatralny, ogólnopolski, Kalejdoskop jest zorganizowany właśnie w tym miejscu, bo to daje podsumowanie hasłu Świdnik Wysokich Lotów bez dwóch zdań.
I ja nie oglądam telewizji od lat i wiem, co się dzieje na świecie. Przez to, że oni mi opowiadają. Tak naprawdę to jak ilekroć spotykam się z młodzieżą, najczęściej jest to młodzież skupiona wokół jakiejś idei, instruktora, przestrzeni. Chociaż nie tylko z młodzieżą pracuję, to mam wrażenie, że detoks, który oni otrzymują poprzez teatr w tym wieku, będzie procentował i poniekąd tym detoksem się dzielą ze mną.